Jak się grało dwa mecze z rzędu? Tak jeden po drugim.
No, bo czasami bywają takie dni, że gra się mecz i gra się tiebreaka bez przerwy. Mecz trwa 3 godziny i w zasadzie to nie ma tutaj żadnych wymówek, że jest za długo, że jest za ciężko. Faktycznie dwa mecze zeszło nam w zasadzie 4 sety do 25, no ale w siatkówce halowej jest to czasami norma, że gra się 4 sety. Nie mówiąc o tym, że mieliśmy jeszcze tam pół godziny przerwy, więc na pewno nie był to jakiś problem. Wiadomo, że lepiej byśmy się czuli, gdybyśmy odpoczęli, ale i tak uważam, że wygraliśmy, nie ma tutaj w ogóle o czym mówić, że coś było nie tak.
Chyba dobrze czujesz się na piasku. W zeszłym sezonie złoto, w tym sezonie brąz.
No, nie jestem fanem plażówki, ale jestem fanem ogólnie siatkówki i jak już tak wspominałem o tym wcześniej, każda forma mi przynosi radość, bardzo lubię to robić, kocham to robić, jest to moją pracą i mam nadzieję, że tak zostanie. Siatkówka plażowa, no, czy 2 na 2, czy 4 na 4, na pewno jest to fajne urozmaicenie, żeby dodać takiego smaczku przed sezonem dla drużyn startujących w PreZero Grand Prix.
Wspominałeś, że kochasz siatkówkę i tak naprawdę poszedłeś do Lubina, żeby mieć trochę więcej szans na granie.
Uważam, że jaki to by nie był klub, nikt grania w podstawowej szóstce za darmo nie da i to wszystko trzeba sobie wywalczyć. Tak nie po prostu taką drogą kariery poszedłem i na pewno mam tutaj swoje osiągnięcia, mam tutaj swoje cele postawione przed sobą i nie mam tutaj zamiaru z góry mówić, że będę taki i taki, po prostu dam z siebie wszystko, a czy to wystarczy, to wyjdzie w praniu.
PlusLiga szykuje się na chyba najmocniejszą od lat. Jak to oceniasz z perspektywy zawodnika, tak?
Osobiście jako jeszcze młody dzieciak, porównując oczywiście Plus Ligę z poprzedniego roku do tego tutejszego, tutaj każdy może wygrać z każdym. W zasadzie jak było w każdym roku, zawsze były niespodzianki, zawsze były sensacje, a jak to będzie teraz, to też zobaczymy. Jest dużo drużyn naszpikowanych gwiazdami, mamy mistrzów olimpijskich, mamy mistrzów świata i w zasadzie dobrze jest dla ligi, że ona idzie do przodu, bo tak samo jak sukces Polski na arenie międzynarodowej, jakim jest wygranie Ligi Mistrzów, to już był taki, już tak można powiedzieć, bakcyl dla drużyn z Europy, że bój się Polski, że jest to liga, która będzie walczyła w Lidze Mistrzów, będzie walczyła w Europie i uważam, że nikt na tym nie straci, że PlusLiga jest silniejsza.
Macie już jako Cuprum Lubin wyznaczone cele na ten sezon?
Wygrać to, co można wygrać, a jeżeli przegrać, to z głową podniesioną i z rozwalonym parkietem i z pokrwawionymi zębami. Tutaj myślę, że nikogo nie zaskoczę. Nie będę sobie wmawiał, że chcemy się utrzymać, chcemy wejść do play-off, po prostu chcemy wygrać wszystko, co będzie do wygrania i z takim podejściem trzeba tutaj podchodzić do tego.
Dziękuję bardzo.